Witam serdecznie. Witam Was, dzięki, że jesteście tutaj ze mną. Dzisiaj chciałem taki temat poruszyć lojalności dla naszych rodziców, dla naszego rodu. <laughs> Tak? No bo niezależnie od tego, jak było między nami a rodzicami, tak? Niezależnie od tego, że dzisiaj możemy mieć do nich bardzo ambiwalentne uczucia, <laughs> tak? Niezależnie od tego, że dzisiaj możemy być odcięci, że dzisiaj możemy pobłażać, pogardzać, nienawidzieć nawet, tak? Nie mieć ochoty się z nimi spotykać, czując, wiesz, czuć jakieś tam poczucie winy, czy tak, mieć to jeszcze nieprzerobione, bo koniec końców naprawdę warto z tym pracować, po to, żeby ten dystans w naszym sercu, nie w rzeczywistości <laughs> jakoś przepracować, tak? Bo tam tkwi nasza ulga, ale abstrahując od tego, co dzisiaj czujemy, my zawsze na początku było to malutkie dziecko, które chciało od rodziców. To, czego często nie dostało, bo rodzica nie było, bo nie potrafił dać, tak, bo był taki, a nie inny, bo była jakaś przemoc, alkohol, prawda, czy różnego rodzaju inna dysfunkcja. I potem dziecko zaczęło tam jakoś działać, zaczęło się starać, no ale koniec końców to nie zadziałało, bo dziecko mimo tego, że czuje się wszechmogące, żeby naprawić swoich rodziców, to nie da rady, tak, tylko że jeszcze tego nie wie. A potem już widzi, że nie da rady, no to się dzieją następne rzeczy, typu wstyd, poczucie winy, niska samoocena, a ewentualnie już w wieku nastoletnim nie, no to nie działa, to spadajcie na drzewo, to teraz ja wam pokażę, tak, i ten bunt i później tutaj dalej mogą być sprzężenia zwrotne, dalej już dzisiaj nienawiść nawet, tak. <clears throat> To zawsze, niezależnie od tego, czy dzisiaj jest miłość, czy jest nienawiść, cokolwiek tam jest, zawsze jest w nas jakaś część osobowości z tego pierwszego etapu, kiedy to małe dziecko chciało tylko miłości, chciało totalnego utożsamienia się i zlania się z rodzicami. W nas jest gdzieś część osobowości, która utożsamia się z rodzicami w 100%. To jest nasz ród, która jest dla nich lojalna w 100%, która to, co wtedy to dziecko widziało, jest dla nas to tak normalne, tak dla nas nasze, ich i nasze, że my to bierzemy w życie jako swoje, tak? Bo spora część tego, co dzisiaj my uważamy o świecie, to są przekonania naszych rodziców, które gdzieś tam weszły. Na pierwszym etapie życia te przekonania były potężne. Myśmy chłonęli jak gąbka, tak? I widząc różnego rodzaju relacje u nich, tak? To, co się działo w domu, nawet to, co słyszeliśmy o dziadkach czy o pradziadkach, <laughs> przesiąkliśmy tym, że dziś będziemy to powtarzali po to, żeby udowodnić im swoją lojalność, szacunek, hołd, to, że na poziomie podświadomym bardzo ich kochamy, to, że jesteśmy od nich, nawet jeżeli mamy do nich dzisiaj bardzo złe uczucia, to się odbywa na poziomie nieświadomym. I oczywiście my możemy dzisiaj chcieć, nie, ja nie będę, nie chcę być taka jak matka, tak? Matka dawała się na przykład bić ojcowi alkoholikowi, tak? Albo matka z kolei była taka zaborcza, że ja nie chcę taka być. Nie będę taki jak ojciec, tak?
Nie będę, on zniszczył rodzinę, nie? Nie będę, on miał je wszystkich, on miał w dupie wszystkich, nie? Nie będę. Nie chcemy popełnić ich błędów. I zazwyczaj nie będziemy tacy jak oni. No ale ta nasza część, która oddaje im lojalność, będzie oddawała im lojalność poprzez powtarzanie ich dynamik. <clears throat> Poprzez powtarzanie ich dynamik. I my nie będziemy tacy jak oni. <laughs> Ale im bardziej będziemy się zapierać, tym bardziej będziemy wchodzili w ich dynamiki życiowe, tak? I to może odbywać się na każdej, absolutnie każdej płaszczyźnie. Obfitości, zdrowia, relacji, tych trzech i wszystkiego, co z tych trzech wynika, tak? Jeżeli nasi rodzice gdzieś tam się cały czas kłócili, my będziemy mieli kłótnie małżeńskie. Jeżeli na poziomie nieświadomym, jeżeli nasi rodzice rozwodzili się gdzieś tam, u nas idzie obciążenie, rozwód, to jest rozwiązanie. Nam będzie łatwiej. <laughs> Jeżeli nasi, mimo że odczuliśmy to strasznie, tak? Jeżeli nasi rodzice mieli między sobą pogardę, tak? My możemy tą pogardę ponieść, tak? Jeżeli matka czy ojciec zniszczył związek, my możemy niszczyć to dla nich, normalnie dla nich. Wystarczy tylko dać krok w tył i popatrzeć, <clears throat> że to jest mój trzeci rozwód, tak? A tam było, nie? To może to nie ja zniszczyłem, okej, nie? Ale jednak jakimś cudem to na mnie spadło, tak? My możemy powtarzać <laughs> to na każdym absolutnie <clears throat> aspekcie, tak? Nie chcę być taka jak matka, czy taki jak ojciec, tak? Ale jednak coś, jakaś siła pokaże mi powtarzać ich dynamiki, tak? Jakaś siła sprawia, że mam cały czas problemy w relacjach, tak jak oni, tak jak dziadkowie, bo rodzice mają to, co dziadkowie, tak? Na poziomie nieświadomym. <laughs> Jeżeli rodzice chorowali, my możemy chorować razem z nimi. Jeżeli mama poroniła i od tej pory była nieszczęśliwa, bo się obwiniała, a tato ją jeszcze mówił, że może albo na poziomie nieświadomym, że ona czuła, że żono, nie, no nie donosiłaś, co z ciebie za kobieta. <laughs> Jej serce tam zostało i ona kropla po kropli mogła tam iść w śmierć, tak? Za tym dzieckiem. Mogła być przy tym dziecku sercem i nie potrafiła już do końca, zamknęła się. A my, jako jej dzieci, cierpimy razem z nią i możemy razem z nią chorować. Alkoholizm ojca? Proszę bardzo. Jako syn mogę pić, tak? Albo mieć inne uzależnienia. Mogę nie pić. Nie. Brzydzę się wódką. Ojciec pił. <laughs> Ale sam jestem hazardzistą, uzależniony od internetu, pornografii, płyt. <laughs> To z przymrużeniem oka, ale w dynamice uzależnienia tkwimy pracoholizm, bieganie nałogowe, My będziemy mieli dynamikę uzależnienia dla ojca, tak? Córki alkoholików bardzo często przyciągają sobie takich partnerów. Dlaczego? Córki przemocowych ojców przyciągają sobie facetów przemocowych. Nie musi to być tak, nie jest to matematyka, to nie jest zawsze. My możemy coś tam przetworzyć w międzyczasie. Ale bardzo często my powtarzamy dynamikę matki. Mamy normalnie tak jak matka z jakiejś przyczyny, tak? To jest niesamowita prawidłowość, tak? Możemy powtarzać zazdrość rodową. Zazdrość. Ktoś o kogoś był bardzo zazdrosny, tak? Nawet <laughs> mama o tatę w stosunku do córki, bo tato dostawał więcej od córki ciepła. Nawet ojciec o syna, tak? Bo to też tam, gdzie jest 3, jest 2 plus 1, a gdzie jest w rodzinie w pełni funkcyjnej, to jest tylko lekkie ukucie zazdrości, a w rodzinie, gdzie jest dysfunkcja, ta zazdrość już jest większa. Można naprawdę zazdrościć rodzica czy syna. I to nie jest na poziomie seksualnym i pociągu seksualnego, tak? To się dzieje na poziomie nieświadomym. To nie musi mieć nic wspólnego z pociągiem płciowym i kompleksem Edypa czy Elektry, tak? My możemy zdradzać. Tak jak ktoś był zdradzany, jak ktoś zdradzał. My możemy być zdradzani, tak jak ktoś był zdradzany. My możemy przyciągać sobie partnerów, którymi będziemy się musieli opiekować, takich, których będziemy musieli ich ratować, wspierać, bo ktoś tam kogoś wspierał, albo my wspieraliśmy mamę czy tatę. My możemy sami być, tak, osobowością narcystyczną, którą my będziemy przyciągali takich dawców, nie, i będziemy chłonąć, nie? Bo tam ktoś taki był, tak? My możemy mieć problem z obfitością. Znam informatyka i lekarza, którzy zarabiają najniższą krajową. No, trudno w to uwierzyć. Dwa zawody ludzie sukcesu. I w ich rodzinach nikt nie ma kasy. Tam leci przez ręce, nie? A jak już jest kasa, to zaraz bach, jakiś komornik albo coś. Tam cały czas jest cyrk. No ale rodzina tkwi w micie. Jedna rodzina tkwi w micie, <laughs> że ktoś przegrał w karty pieniądze, a druga tkwi w micie, pradziadkowie stracili majątek zajęty przez bolszewików, tak? Majątek 300 lat szlachecki gdzieś tam, nie? Postradali, nie? No i kurczę, no tak, to my mamy, nie? My to z dziada pradziada, no postradaliśmy ten majątek, nie? I teraz dlatego tak mamy. No i okej, nie? To tkwi tak, jak to jest taka lojalność na poziomie rodziny, tak jak na poziomie całości polskie powstania narodowe, tak? My umieramy za ojczyznę. Co pokolenie. Bo umrzeć za ojczyznę jak dziad, pradziad jest dobrze. Amerykanie mają odwrotnie, jak kiedyś o tym mówiłem. Generał Patton mówił, to nie wy macie umrzeć za ojczyznę, to takie tamte skurczybyki po drugiej stronie, w tych okopach, co ich widzicie, oni mają umrzeć za swoją. I to będzie dowód lojalności. I dlatego USA od początku zasadniczo przegrało chyba tylko wojnę w Wietnamie.
A i dzisiaj, pomimo kryzysu i obiekcji, nadal jest krajem prosperity, tak? No bo to jest ich lojalność, tak? Naród żydowski od 3000 lat jest gdzieś tam prześladowany. No ale każdy mały Żyd uczy się od małego, że uważaj, dookoła będzie ciężko. Będą ludzie, którzy chcieli cię zabić. Oczywiście, bo tak było, no ale to jest samospełniająca się przepowiednia, tak? Mieli Egipcjan, Babilończyków, Persów, Rzymian, którzy byli dla nich, koniec końców ich rozpędzili bardzo po trzech powstaniach żydowskich. I później przez Arabów, Hiszpanów, prześladowania żydowskie, Niemców, cały czas. To jest ich mit narodowy. No, możemy to odtwarzać na podstawie całych grup, nie tylko narodów, ale grup narodowościowych, całych kontynentów, tak? Bieda w Afryce, <laughs> tak? Ameryka Łacińska, tak? I te problemy wszystkie, które tam są. Europa, która się wtoczyła w jedną wielką, nieustanną wojnę, tak? Tygiel, w którym się kilkadziesiąt narodów tłukło, a w tym momencie się na przykład jednoczy, tak? Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. Odtwarzamy to bardzo i tak samo na poziomie wracamy do rodziny. <laughs> Możemy odtwarzać to wszystko. Możemy odtwarzać zamrożenie seksualne matki, pogardę matki dla mężczyzn albo taty dla <laughs> kobiet, tak? Bo była bardzo silna rodowa linia kobiet. Pogardzie facetów miały, tak? Mężczyzn, w pogardzie kobiety. Kobieta się nadaje tylko do kuchni. I to idzie później <laughs> rodowo. Idzie to rodowo. Możemy odtwarzać problemy związane z molestowaniem seksualnym, bo ktoś gdzieś był zgwałcony i to później już może iść jakimś dziwnym cudem, tak? Może być przemoc. Przemoc. Pradziad bił, dziad bił, ojciec bił, ja biję, nie? Normalne, nie? Klaps to nie przemoc. Możemy martwienie się, zamartwianie się. Mama się cały czas martwiła. No ja też to czuję, nie? Mama się martwiła w ciąży. Wystarczy, że mama cokolwiek czuła w ciągu ciąży i pierwszego roku życia naszego, kiedy to my mamy z nią wspólną świadomość. My czujemy dzisiaj to samo. <laughs> My czujemy to samo. Nasza świadomość była wtedy z mamą. <laughs> My czuliśmy ten strach, tak? My chcemy, że nie, czujemy, że nie istniejemy, tak? Mamy <laughs> jakąś brak takiego kręgosłupa. Dlaczego, po co ja żyję? No tak, ale mama w ciąży się zastanawiała. Może się zastanawiała nad aborcją. Może się zastanawiała, czy da radę. Okej, nie aborcja, ale czy da radę. Czy da radę, bo tato jest, bo rodzina jest, prawda, w rozsypce, coś tam się dzieje i kolejne dziecko, nie? Albo pierwsze z wpadki, nie? No i co teraz będzie?
My potem możemy 40 lat później czuć, że nie wiemy, czy istnienie ma sens. No bo nasz ówczesny organizm, w którym byliśmy w symbiozie, także jako świadomość, która jeszcze się nie wytworzyła, czuł to samo. Tak? Te wszystkie dynamiki to jest ta nasza część, która osobowości, która <laughs> chce oddawać lojalność, szacunek, hołd rodowi w ten sposób, utożsamiając się z nim poprzez powtarzanie <clears throat> ich cierpień, tak? Tak nurzanie się w polskiej martyrologii, nie? Bogusław Linda pyta Zbyszka Zamachowskiego w filmie Szczęśliwego Nowego Jorku. No popatrz, Amerykanie mają uśmiech, ten banan taki, nie? A wy popatrz na siebie, ziemniak. Zbyszek Zamachowski się nazywał Ziemniak. Popatrz na siebie, ziemniak. No popatrz, nie? O ziemniak. Bida była, nędza, wojny. No tak było. No to teraz będziemy się nurzać w martyrologii i będziemy mieli to dalej, nie? Ile to już lat? W sumie gdzieś z 300, nie? Odkąd ta Polska zaczęła mieć takie mocniejsze problemy. Nie ma sprawy, nie? A wszechświat, Bóg słucha, tak? No co chcecie, no to macie, nie? Proszę bardzo. I w rodzinie jest tak samo. A my mamy to przemodelować. My mamy to przemodelować. Mamy naszych przodków. Nie będę wam oddawać w ten sposób hołdu. Każdy na poziomie podświadomym, nawet matka, która z jakiejś przyczyny biega za dzieckiem z siekierą, bo takie rzeczy są, tak? Najgorsze przypadki. Na dnie serca jest miłość, której nie może wyrazić, tak? Bo sama zagrzebała sobie to w dzieciństwie. Ten przypadek z siekierą był ścigany w dzieciństwie tak samo. To idzie jak klocki domina. Tam zawsze jest chęć dania, tylko czasem nie potrafimy. Tak jak ktoś nie potrafi powiedzieć do dziecka trzyletniego, które bardzo kocha, nie potrafi powiedzieć kocham cię, bo słowo kocham cię więźnie mu w gardle, <clears throat> bo w dzieciństwie to kocham cię było za coś i było manipulacją. I ono nie chce manipulować tym dzieckiem, bo kocham cię jest złe. Nie mówili do siebie kocham cię. Co to znaczy kocham cię? Nie wiem, może jest jakieś obciążenie. To jest puste słowo. Są tylko słowa, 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 bla, bla, bla. Nie powiem, bo to jest dla mnie niezrozumiałe. My nie w ten sposób mamy oddawać im cześć. My mamy im obiecać całej rzeszy naszych przodków. My mamy im obiecać, że my będziemy dla nich cudnie żyć.
Będziemy umierać za życia, zazdrościć, pić, przeżywać zdrady, rozwalone związki, chorować, żeby udowodnić im, jak bardzo ich kochamy, że my jesteśmy tacy jak oni, że my nie zasługujemy na inne życie. Nie. Każdy rodzic na dnie serca chce, żeby jego dziecko było szczęśliwe. Nawet jeżeli go obwinia, bo sam był obwiniany. Ktoś, kto obwinia, sam był obwiniany. Ktoś, kto mówi spier, sam to słyszał i nie mógł odpyskować. Więc do partnera i do dziecka już może. Just like that, nie? <laughs> My mamy cudnie żyć. My mamy obiecać im, że dla nich <laughs> będziemy w zdrowiu, w pięknych relacjach. Każdy nasz oddech, każdy nasz przepływ miłości będzie dowodem szacunku i lojalności dla was, dla waszego rodu. A siła rodu jest potężna. Zanim człowiek wymyślił religię, to ludzie pierwotni czcili ród albo naturę pod postacią słońca, przyrody, ziemi. Albo ród. To jest potężna siła, która idzie. To jest jedyny punkt odniesienia. <laughs> Dlatego różnego rodzaju nowe narody, narody z niedługą historią, jak na przykład nasi sąsiedzi Ukraińcy, nie mają łatwych punktów odniesienia, bo nie mają dużo, tak? I oni się muszą odnieść często do wzorców dla nas Polaków na przykład trudnych, tak? I niezrozumiałych, ale to jest ich ród, tak? Tak jak ktoś w naszym rodzie. Każdy w naszym rodzie ma gdzieś gwałciciela, pedofila, zbrodniarza wojennego w ciągu ostatnich 20 pokoleń. Każdy. Ale od tych ludzi mamy życie. I to jest wartość nadrzędna. To, co później, to są różnego rodzaju ciężary. I tak zasadniczo kat, osoba, nie wiem, gwałcąca, przeważnie przeżyła coś podobnego. Dostała takie wzorce. Nie przetworzyła ich, tak? I nie poszła później w życie jako ktoś, kto doświadczył czegoś ciężkiego i jest poturbowany przez to. Tylko stał się taki, bo sobie z tym nie poradził, tak? Jeżeli by sobie poradził z tym, w dzieciństwie zwłaszcza, to by poszedł, ale sobie z tym nie poradził i sam został podobnym. Lojalność. Z lojalności dla rodziców chętnie umrę dla was, rodzice. Chętnie. Bo mnie nie chcieliście, bo widziałem, że was przeszkadzałem, bo widziałem, że prawie cię zabiłam, mamo, przy porodzie, bo widziałem, tato, że mnie nie chciałeś, tak? <laughs> To ja dla was chętnie będę umierał. Z miłością zrobię dla was to. Nie chcemy być jak oni, ale na pewnym etapie życia ta część lojalna się <clears throat> ukształtowała. I my dziś mamy to zobaczyć, jak pięknie powtarzaliśmy ich dynamiki, ich dziadków, pradziadków, <clears throat> czasem ludzi gdzieś z bocznych linii, typu ciotki, wujkowie, z którymi gdzieś tam byliśmy związani. I wtedy dopiero możemy je przemodelować, żeby nasze życie było dowodem, nasze cudne życie, a nie nasze traumy, były dowodem tego, jak bardzo jesteśmy związani z naszym rodem. Bo jesteśmy zawsze. I tego nie wyrwiemy. Możesz chcieć to wyrwać. Spróbuj. Nie da się. Zamieciesz to pod dywan. A stanięcie i zobaczenie tego przynosi potężną ulgę. Nie lubię mówić zaręczam, bo wtedy będę bez ręki chodził, nie? Ale zazwyczaj tak jest. Jeśli ten mój przekaz był dla Was ważny, istotny, coś Wam pokazał, zmienił, to z góry dziękuję za lajka, dzwoneczek i za subskrybowanie, ewentualnie podzielenie się na jakimś portalu społecznościowym, jeżeli uważacie, że to jest ważne a rzeczami ważnymi należy się dzielić. O, jak ładnie amarylis rośnie. <laughs> Wszystkiego dobrego, słuchajcie, jeszcze raz. Oddawajmy lojalność naszym przodkom w cudny sposób, cudnie żyjąc. Żyjcie, hej.